W księżycowym świetle ogród Getsemani był mroczny i pełen cieni. Jezus rzekł do uczniów: Usiądźcie tu, ja zaś odejdę i będę się modlił. Piotrze, Jakubie i ty, Janie, chodźcie ze mną. Piotr, Jakub i Jan poszli za nim. Widzieli, że jest bardzo smutny. Czuwajcie, rzekł. Mój smutek jest tak wielki, że mnie przytłacza. Odszedł od nich i ukląkł. Zaczął się modlić. Ojcze, Ty wszystko możesz. Niech mnie ominie ten kielich cierpienia. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Jezus wrócił do Piotra, Jakuba i Jana, którzy zamiast czuwać, jak o to prosił, zapadli w sen, znużeni długim i ciężkim dniem. Piotrze, i ty śpisz? Zapytał Jezus. Nie mogłeś czuwać nawet przez godzinę? Oto nadeszła godzina, chodźmy, zbliża się mój zdrajca. Uczniowie przebudzili się gwałtownie. W świetle pochodni i latarń ujrzeli zgraje z kijami i mieczami. Byli to żołnierze i strażnicy świątyni wysłani przez arcykapłanów. Uczniowie zerwali się na równe nogi, ale Jezus nie próbował uciekać. Wystąpił naprzód, spokojny i opanowany, stanął naprzeciw motłochu. Kogo szukacie? Zapytał. Jezusa z Nazaretu, odparli. Ja nim jestem, odrzekł. Wówczas żołnierze pospieszyli, by go pojmać, a jego uczniowie, widząc, co może nastąpić, opuścili go wszyscy i uciekli.